Koleje Dolnośląskie S A to jeden z największych samorządowych przewoźników kolejowych. W związku z dynamicznym rozwojem spółki rekrutujemy obsługę hali serwisowej, rewidentów taboru kolejowego, elektryków, mechaników, monterów. Poszukujemy również maszynistów oraz konduktorów.
Siódmy dzień maja, piątek, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. Narodowy Fundusz Zdrowia będzie finansował rehabilitację pacjentów po przebytej chorobie COVID dziewiętnaście. Na Dolnym Śląsku jest już dziesięć ośrodków, które przyjmować będą ozdrowieńców na turnusy rehabilitacyjne trwające od dwóch do sześciu tygodni. Skierowania na takie turnusy wystawiać będą lekarze ubezpieczenia zdrowotnego. Epidemia koronawirusa, leczenie chorych i szczepienia profilaktyczne to działania, które w ogromny sposób angażują służbę zdrowia. Ale to nie wszystko, co potrzebne jest do tego, aby uniknąć negatywnych skutków choroby COVID dziewiętnaście. Wielu bowiem chorych, którzy już wyzdrowieli, potrzebuje rehabilitacji po tej chorobie.
Obecnie dolnośląskie uzdrowiska rozpoczynają działalność związaną z rehabilitacją pokowidową dla pacjentów. Dwa z naszych marszałkowskich uzdrowisk rozpoczynają już działalność. Spółka Sanatoria Dolnośląskie się przygotowuje. Uzdrowiska to, to nie, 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 nie wszystkie miejsca, które takie świadczenia będą realizować. Do, do tych podmiotów, do dziesięciu, które w pierwszej kolejności zostają uruchamiane, są również uzdrowiska, których właścicielami nie są, nie jest Urząd Marszałkowski, ale to również wojewódzkie szpitale, jak na przykład Dolnośląskie Centrum Rehabilitacji, czy chociażby Wrocławski Szpital przy ulicy Kamińskiego.
Tam rehabilitacja pokowidowa prowadzona będzie dla dzieci. Rehabilitacja pokowidowa finansowana będzie przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Na Dolnym Śląsku znalazło się dziesięć podmiotów medycznych, z czego cztery to podmioty podlegające samorządowi województwa dolnośląskiego. Jednym z nich jest uzdrowisko w Lądku Zdroju.
Uruchamiamy pobyty dla ozdrowieńców, czyli osób, które zostały zakażone wirusem SARS-CoV dwa i zmagają się z jeszcze z pewnymi problemami zdrowotnymi. Takie pobyty będą trwały w uzdrowisku od dwóch do sześciu tygodni. Przygotowanych dla osób tych są specjalne, kompleksowe programy rehabilitacyjne, które przeprowadzą ich po to, aby uzyskać odzyskać siły witalne.
Już wcześniej też, odpowiadając na potrzeby mieszkańców Dolnego Śląska, uruchomione zostały poradnie pokowidowe w każdym z subregionów naszego województwa.
A doświadczenia z poradni przy wojewódzkich szpitalach wskazują, że tych osób jest naprawdę dużo i problem jest palący, wymagający intensyfikacji działań.
Świadczenia rehabilitacji pokowidowej będą realizowane na podstawie skierowania, które wystawi pacjentowi lekarz ubezpieczenia zdrowotnego po zakończeniu leczenia związanego z chorobą COVID dziewiętnaście. Ważnym wymogiem w kwalifikacji do rehabilitacji będą wyniki badań diagnostycznych, to jest E K G oraz R T G klatki piersiowej z opisem po zakończeniu ostrej fazy choroby. A teraz zapraszam na blok wiadomości w skrótowej formie. A rozpoczniemy ten blok od wspomnienia policjanta, który zginął na służbie z rąk bandyty w Raciborzu. Bolesławieccy policjanci oddali mu w południe hołd w momencie rozpoczęcia się pogrzebu w Raciborzu. W południe, gdy w Raciborzu rozpoczął się pogrzeb policjanta czterdziestotrzyletniego Michała Kędzierskiego, który został na służbie zabity przez bandytę, w całym kraju funkcjonariusze policji oddali mu hołd. Również w Bolesławcu policjanci z Komendy Powiatowej Policji uczcili ten moment. W samo południe policjanci i patrole oddali hołd zamordowanemu koledze w tych miejscach i sytuacjach, w których akurat znajdowali się w tej chwili. Przy ulicy Grabowej na osiedlu Przylesie trwa budowa drogi. Inwestycja obejmuje budowę drogi z nawierzchnią bitumiczną, wykonanie ścieku przykrawężnikowego, studni, studzienek i kanału technologicznego oraz oświetlenia. Całość kosztować będzie dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, a dwieście siedemdziesiąt tysięcy z tej kwoty pokryje Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych. Prace zakończą się do połowy lipca. Zmniejsza się liczba nowych przypadków zakażenia koronawirusem na Dolnym Śląsku. Wczoraj było ich pięćset siedemdziesiąt dwa. Mniej jest też tych przypadków w powiecie bolesławieckim, bo osiemnaście. W całym regionie w czwartek zmarło trzydzieści jeden zakażonych osób. Sukcesywnie zmniejsza się też liczba pacjentów na oddziale covidowym Bolesławieckiego Szpitala Powiatowego. Dzisiaj przebywa tam stu sześciu chorych, a w tym dwudziestu pięciu pod respiratorami. Pięć dziewcząt tworzących starszą grupę zespołu I Nie ma Mocne w Młodzieżowym Domu Kultury prowadzonego przez Marka Łętowskiego zdobyło nagrodę. Sukcesem zakończył się udział w siedemnastym konkursie piosenki dla dzieci i młodzieży Przebój z jajem. Zespół wykonał w konkursie utwór Jerzy Twist.
Nowogrodzieccy policjanci zatrzymali trzydziestoczteroletniego mieszkańca powiatu bolesławieckiego, który na terenie gminy Nowogrodziec dokonał dwóch wymuszeń rozbójniczych. Mężczyzna miał już na swoim koncie podobne przestępstwa poza granicami kraju. Aresztowany został na trzy miesiące i grozić mu będzie kara więzienia do dziesięciu lat. Bolesławiecki Zespół Opieki Zdrowotnej zakupił dwa podgrzewane stanowiska do resuscytacji noworodków, u których wystąpiło nagłe zatrzymanie krążenia, niewydolność oddechowa lub bezdech. Jedno z urządzeń zainstalowano na oddziale pediatrycznym, a drugie na sorze. Stanowiska zapewniają optymalną ciepłotę ciała oraz wspomaganie oddechowe w trakcie resuscytacji. Są to procedury przywracające właściwą pracę serca i płuc. Ciekawa wystawa dotycząca ostatnich powojennych obchodów Święta Konstytucji trzeciego maja, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, czynna jest w Bolesławieckim Centrum Wiedzy. To mało znana historia powojennej Polski. To święto oficjalnie obchodzone było jeszcze rok wcześniej, ale w tym właśnie roku w ostatniej chwili komunistyczna władza zakazała jego obchodów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Polsce oficjalnie jeszcze obchodzono święto Konstytucji trzeciego maja. Podobnie miało być w następnym roku, ale komunistyczne władze w kraju w ostatniej chwili wycofały się z tego, widząc w tych obchodach niebezpieczną ideologicznie konkurencję dla obchodów pierwszomajowych. Informacja o tym dotarła do lokalnych władz w ostatniej chwili i te za wszelką cenę próbowały powstrzymać świętowanie. Temu poświęcona jest wystawa w Centrum Wiedzy.
Na interaktywnych ekranach możemy obejrzeć wystawę multimedialną Ostatni trzeciego maja, przygotowaną przez Oddziałowe Biuro Edukacji Publicznej w Krakowie. Poświęcona jest tragicznym wydarzeniom z dnia trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Dotyczy właśnie obchodów trzeciomajowych, które zostały później zakazane.
W Krakowie, aby powstrzymać ludzi przed świętowaniem, użyto nawet broni palnej, strzelając na postrach ponad manifestującymi. Z uchwaleniem Konstytucji trzeciego maja wiąże się też inna ciekawa prezentacja.
W Centrum Wiedzy jeszcze możemy zobaczyć oprócz tej wystawy multimedialnej obraz Jana Matejki w postaci żywych obrazów i wyjaśnienie też, dla, jakie postacie się znajdują na obrazie, a jakie malarz domalował, które nie brały udziału właśnie w uchwaleniu Konstytucji trzeciego maja. I to jest dosyć ciekawa historia.
Obie wystawy dostępne będą dla zwiedzających do końca maja. Obecnie wizyta w Centrum Wiedzy wymaga spełnienia aktualnych rygorów sanitarnych, ale w ciągu tego miesiąca one mogą już ulec rozluźnieniu.
Po prognozie pogody dla Bolesławca na weekend zapraszamy do obejrzenia programu o opiece wytchnieniowej dla rodziców dzieci z niepełnosprawnościami, którą dla, dla Dolnoślązaków sprawują ośrodki w Kudowie Zdroju i we Wrocławiu. Program może być oglądany i słyszany przez osoby niesłyszące i niewidzące, ponieważ zawiera napisy, tłumaczenia na język migowy oraz audiodeskrypcje dla osób niewidzących. Zapraszam do obejrzenia go. Ja już natomiast dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Zatrudniam kierowcę kategorii C plus E w ruchu krajowym, codzienne powroty do domu. Praca od poniedziałku do piątku. Telefon pięćset osiem sto trzydzieści trzy sto pięćdziesiąt jeden w godzinach od dziewiątej do siedemnastej.
W nocy z piątku na sobotę w Bolesławcu będą cztery stopnie Celsjusza. W dzień temperatura wzrośnie do trzynastu stopni. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent w nocy i pięćdziesiąt procent w dzień. Zachmurzenie będzie małe. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc dwadzieścia hektopaskali. Wiatr do osiemnastu kilometrów na godzinę, wiał będzie z kierunków zachodnich. W nocy z soboty na niedzielę będzie dziewięć stopni Celsjusza. W niedzielę temperatura wzrośnie aż do dwudziestu dwóch stopni. Zachmurzenie będzie małe. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc piętnaście hektopaskali. Wiatr do piętnastu kilometrów na godzinę z kierunków południowych.